Biblioteka z dziełami sztuki. E, to niby... Dobra, teraz ja stąd nie wyjdę. Czy przypadkiem twórcy mapy nie zrobili w na-, z nas, w nas w konia, że tam miało być dwadzieścia pięć poziomów do przejścia?
Maybe. Au.
Czekaj, bo ja, ja tu twierdzę, że tu musi być przejście jakieś. O, jest. Ale poza przy takim czymś nic tu więcej nie ma.
To było...
Mysz mi przeleciała. A zaraz w tych obrazach może coś być. Hmm. E, ja nie umiem skakać.
Tu raczej nic nie ma.
Zapomniałem. Najprościej byłoby pozbijać obrazy, ale nam nie wolno. O! Dźwignia.
Where?
Tam.
A, whatever. No i co? I nic się chyba nie zrobiło, chyba że gdzieś się drzwi otworzyły za którymś obrazem.
Nie wiem, na razie dalej chcę skakać.
O, dźwignia i skrzynia.
Gdzie? Gdzieś ty wlazł.
Tutaj. Tutaj.
O, <laughs> w czaszce siedzi.
Tutaj. Jak kukułka.
Kukułki w czaszkach siedzą?
Nie, ja jak kukułka.
O, druga.
W czaszce to już chyba... Druga co?
Dźwignia.
Aha, trzecia, bo ja też jedną wyciągnąłem, nie?
O, łóżeczka mamy.
No, nie korzystaliśmy jeszcze z checkpointów.
No po co? Po co jak gramy na peaceful?
Po co? Co by... Nie wiem. Zawsze coś się wymyśli.
Jest tu coś w ogóle?
O, tu coś jest. Płytka naciskowa.
Naciśnij.
Cisnę.
Ciskaj, ja zobaczę za tym obrazem, czy coś się nie roztwarło, ale nie. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. A, tak, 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 tak.
Ja! Nie da rady.
A tam jest coś? E.
No tu była płytka naciskowa w tych podwójnych takich. Biblioteka z dziełami sztuki? To nawet twór, twór, twórca mapy nawet nie wie, czy to dzieła sztuki.
Tutaj chyba nic nie ma. No nie wiem.
Hmm.
God damn it.
Tutaj coś było?
Gdzie? Tu? Te, tego dużego właśnie nie umiem wybadać.
To, to czekaj, ja teraz badam. Idź pobadaj inne.
Dobra. Mac, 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 mac. Mac, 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 mac.
Hmm, czekaj, bo tu nie mogę skoczyć. Hmm.
Myślisz, że taka hamowa by była, że na, na rogu?
No.
No nie wiem, czy to jest w ogóle wykonalny taki skok. No wykonalny na pewno jest. Ale wiesz, może być ciężko z, ze złapaniem się tam, bo ja nawet w Hogwarcie często mam tak, że jak za jakimś obrazem mam drzwi, to jak jest na przykład jeden nad, nad e, poziomem ziemi, nie?
Mhm.
To też jest często problem, żeby mi postać się tam, że tak powiem, zmieściła.
Czekaj, teraz patrzę, czy gdzieś jakiegoś przycisku nie ma. Tam już byłam.
Tak?
Mhm. Hmm. No nie ma przycisku.
A wszystkie ten? Wszystkie... Boże.
Obrazki?
Nie, nie, nie. Wszystkie... Jak to się nazywa? Nie pochodnia.
Dźwignia.
Wszystkie dźwignie są przestawione?
Chyba tak. Chyba że ewentualnie, żeby sprawdzić, pozbijamy wszystkie te obrazy.
Nie wiem.
No tutaj też nie ma przycisku. O! O, o, coś się otworzyło. Coś zrobił.
Nic.
Słyszałam piston.
Tak?
Tak.
Ja wylazłem do tego pokoju z checkpointami.
To leś jeszcze raz.
Ty, czekaj, bo ja teraz też słyszałem i to... Tak jakby jak stanąłem na ten stolik właśnie.
Niemożliwe.
No wiem, że niemożliwe. Dziwne to to. Gdzie ty jesteś?
W ścianie. Tu.
Aha.
A! Tu jest płytka naciskowa.
O! Jest, przeszłam, chodź.
Idę, idę. Gdzie przeszłaś? Tam za tym dużym obrazem?
Te.
Dobra.
O, będziemy znowu jeździć. A nie, nie będziemy jeździć.
No nie gadaj, że, że będziemy karta łapać na wędkę.
Ja już się ciechałam. Wędkować będziemy tak.
Jezu. Nie ma nigdzie tej gliny. Tam jest skrzynka.
No właśnie szukam. Mam dźwignię.
A tu znowu jukebox. Czyli znowu muzykę możemy sobie puścić.
Oj, oj, oj. Tam będziemy wędkować. No tu chyba. Już. Poszło!
No ale nie za daleko. A tu jest ten, dźwignia.
Dźwignij. Zamknąłeś mi tam.
Hmm.
Pokaż, gdzie on stanął. On...
O, ale tu się otworzyło teraz.
To tam, tam wędkuj. Poszło. No i co? Co? I zdechło. No i gdzie teraz mamy wędkować?
Nie wiem.
Tu. Poszedł.
Tam. Czekaj, teraz ja.
Nawet nie wiem gdzie. No ale poszedł, poszedł, poszedł. Jeszcze raz stoi. Teraz gdzie? Tu.
No końcowa, także. Dawaj go.
No nie mogę. Jest. No co?
Nie ruszył się.
Jest naciśnięte.
No a to jest już ten zrobiony, to nie tu, to tu chyba. O, czekaj.
Nie tu? To rób ty. No, poszło.
Poszedł.
Jest, mamy wyjście, chodź. Hmm, tu. Będziemy jeździć.
Again.
Aha. Dobra, ja mam jeszcze swoje.
O, to ja jadę tędy.
<laughs> Jedź.
Gdzie jest przycisk?
Hmm.
<laughs> Sobie siedzimy, dobra, mam. Tylko
Co?
weź mi naciśnij ten przycisk. Dobra, ja już wylazłam.
Gdzie on jest?
Już, czekaj.
Ja tu redstone'a widzę, ale przycisku nie.
No tu, na koblu. O.
Aha.
Ła, jaki ładny kanion.
Kurde.
Uuu, ale fajne.
Uważaj, bo mi tam wózek poszedł. Jadę. Jadę. O i wózek mnie zatrzymał. To pojechałem. No i to ja idę z piechtolotem.
Pojechałeś.
Chyba, że...
A my tu mamy przejście. Oj, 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 to będzie coś ciekawego.
Jadę. Jadę. Jezus Maria. Dobrze, że teraz jak są, wiesz, jak jest yy, ten...
O.
Co tu się dzieje? Słyszę pistony.
Oj, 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 bo mnie zsunęło. Oj, piston mnie przegrzmocił i rzucił, jaki podły. E, to jest skrzynka. O. Ej.
Au.
No, mam barwnik. Bij się bij.
Au. What the f...
Nie bić mnie! No, już tak daleko byłam, no.
Czekaj.
Tak, to będziesz technikę próbował zatrybić, jak to się...
Nie, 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 czekaj.
No i znowu mnie rzuciło.
Jeden, jeden, dwa, jeden, jeden, trzy, jeden, jeden, jeden.
Ała. To mnie rzuciło znowu.
Dobra, to ja cię będę instruował. Masz jeden przed sobą i później masz kratkę wolnego. Przejdź.
Przejszłam. No, ten mam przed sobą i mam stanąć tu. No.
No tam, popatrz, patrz na ścianę, gdzie, gdzie masz liany.
No.
O, właśnie. I teraz przed sobą masz znowu jeden.
No i jak mnie rzuciło?
Nie wiem właśnie, to z mojej perspektywy to wyglądało, jakbyś się teksturą nie zmieściła. Taki błąd ze starych gierek, wiesz.
Sugerujesz, że jestem za gruba?
Nie, nie, nie o, nie o to chodzi.
W Minecrafcie.
Chodzi o to, że inną kubaturę masz y, teksturowo, a inną masz kuboid, y, nie kuboidem, y, kartonem tak zwanym.
<laughs> Wiem. Dobra, wiem, o co ci chodzi, no.
Dobra, zmieściłem się chyba między nimi.
Tak.
Teraz mam dwa przed sobą odstępu, nie?
Tak. Aha. Teraz jeden. Jeden do jednego masz.
Czekaj, bo tamten się z opóźnieniem wysuwa. To może zdążę przelecieć dwa nawet.
Tak.
Nie?
Przeleciałeś. Dobra, teraz ja sobie spróbuję.
Dobra, to leć.
Au!
Ale, ale fajnie, patrz, jak się wysuwają, to te liany się ich łapią od dołu.
Dlaczego on mnie uderzył? Tak. No. Mm. To już zauważyłam, że się od dołu łapią. Ej, no, jak ja nawet jeszcze dobrze nie dotknę go, a on już mnie spycha. Ja czekaj, ja tu sprintem spróbuję.
No, trzeba.
Tak, i teraz, no właśnie.
Czekaj, to teraz ja.
Dobra, idź ty sobie normalnie, kul- kulturalnie.
A, ja ten... No właśnie, chciałem zbyt naturalnie sobie przejść.
A ja sobie sprintem spróbuję zaraz przebiegnąć.
Au! To dwa mi przyłożyły teraz.
<laughs>
Aha, ty teraz idziesz.
Au. Szłam.
Nie, to jest akurat fajne.
To jest bardzo fajne, tylko weź to przejdź.
No to może trochę zająć, ale... Znowu coś nowego, żeby nie było, że cały ten przejdziemy w pięć minut.
To mówię o pięciu minutach.
No właśnie, nikt. Jak cię, jak cię leje.
Au! No bo ja jestem za gruba tutaj do tego, no.
Oj tam, oj tam.
Cię przesunęło i sobie lewitowałeś przez chwilę. Teraz ciebie lało.
Nie, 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 kurde.
Au, i teraz dopiero spadło.
Ty, ale to jest patent. Czekaj, mam pomysła.
O Jezu.
No idź, idź, idź.
Au. Za szybko chciałam pójść.
<laughs> Haha, mam patent. A nie mam patent.
<laughs> Chciałoby się, co?
Cio.
Au.
Liczy się zręczność i prędkość. Dupa, prędkość tu nie ma znaczenia.
Ja sobie prędkość zaraz z klocków drewnianych zrobię, wiesz?
No i gdzie dobiegłem? Tutaj.
Ja też już tam byłam.
Nie, ja teraz szydzę z tej tabliczki, nie? Że prędkość to tu ma niewielkie znaczenie.
Mhm.
O, teraz <laughs> biegłem i drugi mnie strącił. No, jaka hamuwa!
Czekaj, tam teraz jest jedno. A, no patrz, gdzie ja już byłam. Tu byłam.
No widzę, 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 widzę właśnie.
Trzy miałam do siebie, no.
Jak...
Tak, podskakuj jeszcze, podskakuj.
Cicho, no szukam jakiejś techniki ultimate takiej.
Tak.
Mówiłem ci, ludzie, ludzie na błędach Minecrafta robią czujniki zbliżeniowe, to...
Szukaj.
Nie,
No, coś opowiadałeś ostatnio.
nie dziw się, że ja szukam czegokolwiek.
A! <laughs>
Nie pokulaj. Yeah.
Zło się tu dzieje.
Myszu zły, myszu miażdży.
Ja sobie popatrzę na ciebie.
E no, już takiego fajnego buga złapałem, że byłem w tym klocku wysuwanym przez pistona.
Się napatrzyłam. <laughs> Jak było w klocku.
Ciasno. Ja nie chcę, kur...
A wiesz co? Z tego, co ja już się przyjrzałam, to tutaj druga taka sama zabawka nas czeka. To chodź tu.
Are you kidding me?
No patrz, tam coś takiego jest.
Tam pistonów nie widzę.
A tutaj widzisz.
Jeżeli spadłeś... Spadłaś...
Tu też jest przycisk. A, znowu barwnik. Dobra, czekaj, ja idę na pierwszy ogień, zobaczymy, co tu będzie. Siup. Ej, za co mnie to leje? No, weź!
Co tu się dzieje?
Weź mnie stąd.
A, czaję to, biegnij, biegnij, biegnij. Czaję, czaję.
Biegnij, biegnij.
Tam ci się robiła taka luka, czaisz? I ten. I w tej luce miałaś się zmieścić.
Luka mi się robiła. No to biegaj ze swoją luką.
Au, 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 au. Ale to nie rozumiem, widzisz?
Widzę.
Tylko nie wiem, jak się w tą lukę mamy zmieścić niby, jak to na dzień dobry nas leje. Chyba od razu trzeba biec.
Zaraz spróbuję.
Resetuj go. Dobra, ty się baw tutaj, ja wracam tam.
A, biegnę, biegnę, biegnę. Jest, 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 jest. Ja. Yeah. Zdążyłam. To było fajne. I znowu mam kolejkę.
Zaczekaj, teraz ja tam muszę dobiec.
I jak tylko skoczysz, to ze sprinta dawaj.
Eee, dogoniło mnie dziadostwo.
<laughs> Nie dogoniły cię, ty się nie rozbiegłeś.
Zbiegłem.
Nie.
Tak.
Nie.
Masz zepsutą animację.
Mhm. Ja tu wszystko dobrze widzę.
Albo ja mam lagi, bo przed chwilą, przed chwilą wskoczyłem na ten klocek, chociaż go niby nie było.
Biegnij, biegnij, no dawaj sprintem, jest, wygrałeś.
Jej, co wygrałem?
No. A co byś chciał? Ej, ty, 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 wózek mi uciekł.
To go goń.
O, daleko.
Mm, co bym chciał? Nie wiem.
Ja chcę wdzianko nowe, o.
A, a ja chcę Squire Strata.
O, i ja się tak ubiorę ładnie.
Mm, jak świątecznie.
Tak, o. O, i znowu będziemy jeździć. No właśnie.
Jutro.
Ała. Oj, oj, oj. Ale tu fajnie.
Znowu? O.
Ale świetnie. Wow, to jest to, to całe jądro ziemi.
Au.
Ale ono, ale to fajnie jest wybudowane. Wow.
Ale ziemia ma wielkie jądro.
<laughs>
Tak nie, żebym się czepiał, ale ziemia jest jakby rodzaju żeńskiego.
Fajne to jest.
To czemu ona ma jądro? Mało kobieca ta ziemia.
Bo ziemia chce mieć w sobie cząstkę mężczyzny.
Aha.
I to jest fajne, naprawdę. Gdzie ty jedziesz?
No fajne ma, fajne ma jądro. Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ja?
A, <laughs> widzę już, gdzie jedziesz. W sensie, w którym miejscu? O to mi chodziło.
Nie wiem, nie ma tu nazw ulic, to ciężko określić.
A ja już na wierzchu jestem.
Jak ci powiem, że tam, gdzie są złote bloki, to będziesz wiedziała?
Siup. Tak.
No to tam, gdzie są złote bloki.
Czekaj, zbiję ci wózek. Mój wózek.
Ła!
Wow, jak tu ładnie. Jak tu ładnie, ale co, my, co tu ma być? Wyłącz dopływ wody do jądra ziemi, następnie uciekaj stąd jak najszybciej, gdyż temperatura zacznie rosnąć bardzo szybko.
To znaczy?
To znaczy, że jak to wyłączymy, trzeba będzie uciekać.
Nie, co to znaczy bardzo szybko?
Nie pytaj mnie.
Ile stopni na sekundę?
O, się pali. Czekaj.
I do czego służą te?
Nie wiem, testuję. No. Siup.
Serwer coś pisze do nas. I co i nico.
Niech poczeka. Jest, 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 woda ucie- Lawa leci, chodź. Chodź, uciekaj gdzieś.
Super, ale gdzie mam uciekać?
Tam są drzwi, chodź.
Ej, bez kitu, z taką prędkością jak ta lawa spływa, to ja sobie mogę spacerkiem iść.
Czekaj, bo ja spadywam, a tu chyba...
To nie, to nie jest Die Hard, nie muszę zapierdzielać. O, a tu na wózki znowu jest.
Ta.
To ja sobie pojadę. Ale wózku, czekaj na mnie!
Ja się chciałam... <laughs> Oddawaj mój wózek.
Whatever.
My to też uzdolnieni inaczej.
Byś mnie...
Jedź, kobito!
<laughs> Właśnie mówiłam, byś mnie popchnął.
No czemu ty biegniesz w wózku?
Mogę cię zapytać o to samo i dlaczego ty nie siedzisz w tym wózku, tylko machasz czymś nieokreślonym?
Au, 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 au. Obtłukłem sobie czoło.
<laughs> Ja też, chodź tu.
Będę miał...
Śnieg mamy znowu.
Będę miał bliznę jak... Jak... Jak nie przymierzając.
Mhm. Jest tu ciemno. Jest tu płytka naciskowa i jest the end.
Hurray! Ale jebło. Co to za, za pan stoi?
Ale co?
No właśnie nie wiem.
To są twórcy mapy zapewne. Czekaj, bo słyszę, że coś się tłucze strasznie.
No właśnie.
Yy, tamta góra, patrz, wybuchła. I patrz, jak się ładnie lawą zalewa.
Nie widzę, żeby wybuchła. Widzę, że się lawą zalewa.
W środku powybuchała.
Aha, możliwe. A, a tu mamy melodyjkę na koniec, moją ulubioną.
Nie wiem, dobra. Gratulujemy ukończenia. To zapodaj. Twórcy mapy punktów sześćdziesiąt trzy. Ile masz punktów?
Yy, dwanaście.
No to ja mam dwadzieścia cztery, czyli mam trzydzieści sześć.
No, czyli...
Spoko.
Czy, czyli tam powiedzmy, że jest połowa, tak?
Mhm. Więc aż tacy źli nie jesteśmy.
Ponad nawet.
Czekaj, idę zobaczyć, co tutaj jest. To jest ładnie. To mi się podoba.
O, już polazła.
E, to fajne jest. No a jak? Na co mam czekać?
O, a wiesz co ja zrobię?
Czekaj.
Ja zaraz przełączę sobie tryb na tego. Creative'a i wlecę twórcy w dupę.
Dobrze.
Za te wszystkie kobłęby.
A... O, a tu mamy dźwignię. Nie!
Aleś podziałała, kobito.
<laughs> Źle ci.
Mokro.
Oj tam, nie będziesz się musiał myć. Dobra, chodź, chodź, o tutaj jest...
Czekaj.
Chodź, tu jest klocek dla ciebie, żebyś stanął koło mnie gdzieś tu i się pożegnamy.
No, poczekaj, ja tutaj działam. Jeszcze, jeszcze na koniec, tak jak obiecałem, muszę twórcy wlecieć w dupę. Gdzie jesteś?
Marudzisz.
Nie widzę cię. Where are you?
Już ci lecę.
O, widzę cię.
Proszę.
Jesteś. Kopiemy murowa.
Nie, a ja sobie tu stanę, u niego na głowie.
Ale ma fajny shithole teraz. Chodź, zobacz.
Śliczny. Z netherrackiem w środku.
Eee.
Czekaj, ja lecę, ale ta góra teraz epicko wygląda, cała w lawie.
To będzie brutalne. Tak, zaraz epicko mu dupsko pęknie.
Ha, ha, ha.
Śliczne to było. Jeszcze tobie oddał.
Ładną ma teraz dziurę w dupie.
<laughs> Dobra. Chodź tu, tak stawaj na górze.
Stoję.
No. Dobra, to kończymy te nasze zmagania. Dziękujemy naszym widzom za wytrwałość z nami.
Tak, szczególnie z nią.
I z nim. Tak. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się i cześć.
Na razie, popa.
Po co mnie było podpalać?
Ha.